Na fakt publikacji postanowienia dotyczącego wykroczenia.
Pamiętacie ten film? To film, jak wychodziłem z Sądu Rejonowego w Cieszynie po publikacji wyroku dotyczącego przekroczenia prędkości, za który oczywiście zostałem skazany, no bo jakże by mogło być inaczej. Otrzymałem <laughs> wyrok z uzasadnieniem, który został sporządzony przez sędziego Piotra Stanelika. Postępowanie było w pełni jawne, sygnatura akt, jakby ktoś był zainteresowany, 2W12/24. Ja postanowiłem, że ja się nie będę naśmiewał, ani nie będę się wyrażał na temat szanowania bądź nieszanowania niektórych wyroków. Ja po prostu będę przedstawiał fakty, które między innymi są w tym uzasadnieniu. Niech ludzie sami stwierdzają, jak działa sądownictwo w Polsce i Sąd Rejonowy w Cieszynie. A o tym uzasadnieniu zrobię dłuższy materiał, choćby z tego powodu, że zostało oczywiście użyte standardowe stwierdzenie sądów kopiuj wklej, że sąd, biorąc pod uwagę zasady doświadczenia życiowego, nie dał wiary wyjaśnieniom obwinionego, uznając, że stanowią one wyłączną linię obrony przyjętą na użytek niniejszego postępowania. <laughs> Dodatkowo również możemy przeczytać o spójności zeznań dwóch funkcjonariuszy, ale to opowiemy sobie przy rozbieraniu na części tego uzasadnienia w dłuższym filmie, jakie te zeznania były spójne, jak pan sędzia uznał zeznania za zgodne z prawdą. Ale już chyba najbardziej rozbawił mnie tekst o tym, że nie było nie dających się usunąć wątpliwości. Szczególnie w kontekście, że zostałem skazany za 41 km na godzinę, a sam biegły wskazywał, że mogło być to 38. A więc już inna kara. No ale żeby była jasność, ja twierdziłem, że pomiaru w ogóle nie było. Dlaczego? No dlatego, że ja tego pomiaru nie widziałem, a prosząc policjantów o to, żeby mi wskazali ten pomiar, powiedzieli mi, że nie ma takiej możliwości. Także zapraszam do obserwowania. Od tego wyroku oczywiście będzie składana apelacja. Oczywiście, jak to bywa, prawdopodobnie nic ona nie da. Natomiast przeczytam Wam całe uzasadnienie i odniosę się do tego, co w tym uzasadnieniu jest napisane punkt po punkcie, jak to wyglądało z mojej perspektywy, jakie są dowody na potwierdzenie tego, co ja mówię i jakich dowodów nie ma na potwierdzenie tego, co mówili policjanci. A przypominam, że w Polsce winę podobno trzeba udowodnić ponad wszelką wątpliwość. I tą winę ktoś musi też udowadniać. A tutaj jakby oprócz zeznających policjantów strony nie było w ogóle. Pozdrawiam. Sąd w Cieszynie.